Mokre Łapska TV. Witajcie się serdecznie. Dzisiaj filmik pod tytułem Mokre Łapska wciskają kit. Nie będziemy dzisiaj oglądać moich akwariów, dzisiaj będziemy oglądać mój monitor i stronę YouTube'ową moją własną Mokre Łapska. I zresztą waszą też. Na samym wstępie chciał, nie chciał, no cóż, biję się w piersi, muszę to powiedzieć. Słuchajcie kochani, wybaczcie mi, ale jestem kretynem. <laughs> No cóż, no ludzka rzecz, zdarza się wszystkim popełnić błąd. Na samym początku prowadzenia tego kanału obiecałem sobie, że będę ten kanał robił jak najrzetelniej tylko umiem, a jeżeli będę gadał na nim głupoty, to tylko dlatego, że sam w nie wierzę. I zdarzyło mi się polecić kilka rzeczy, które są sprawą dyskusyjną, czy one działają, czy nie działają. Zdarzyło mi się gadać na temat różnego tam podejścia do akwarystyki, lepszego, gorszego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chciałem wrócić wstecz kilka miesięcy, znaczy w ogóle może zacznę od początku. W dzisiejszym, w ogóle ostatnio to Mokre Łapska mają jakiegoś delikatnego pecha do takich małych wtop. No ale zanim mnie ktoś opierdzieli, że zrobiłem komuś krzywdę, to wolę opierdzielić się sam na forum, stąd ten filmik. Słuchajcie, jeżeli któreś z Was poszło za moją namową na stosowanie pewnego rodzaju patentu z tym kitem, który właśnie widać tutaj na ekranie, to jest filmik 53, ale nie tylko w tym filmiku było widać, kiedy do substratów pakowałem coś, co nazywałem kitem okiennym i stała się rzecz straszna w tym tygodniu. Otóż buszując sobie po necie, buszując sobie po różnych kanałach, po różnych akwariach, nadziałem się na komentarz kogoś, kto skomentował używanie kitu w substracie do akwarium roślinnego. Ktoś podał skład i skład chemiczny kitu okiennego, przy czym całkiem elegancko skrytykował ten pomysł. Było napisane, zresztą co później sprawdziłem, okazało się to niestety prawdą, że kit okienny składa się, i tutaj wybaczcie mi moją niefrasobliwość, ale zaraz wytłumaczę, skąd się to wzięło. Kit okienny potwierdziło się niestety, bo w popłochu zacząłem sprawdzać w internecie strony różnego rodzaju. Kit okienny składa się, zawiera masę kredy, wymieszanej z pokostem, a czerwony kolor nadaje mu coś, co i tutaj mnie zszokowało, minia ołowiana, czy jak to tam się nazywa. Cokolwiek to jest, jeżeli pojawia się słowo ołów, tudzież ołowiana, to nie powinno się to znaleźć w akwarium i tutaj przyznam szczerze, padłem trupem. Matko Święta, polecałem kit żeby użyć go w substracie na ziemi ogrodowej, a tutaj takie buty wynikające niestety z mojego cholernego nieokrzesania i lenistwa, że nie sprawdziłem dokładnie, o czym gadam. Słuchajcie, jeżeli którejś z Was, jeżeli wprowadziłem w błąd któreś z Was, z góry bardzo, bardzo przepraszam, dlatego że mam nadzieję, że nikt nie poszedł za tym głupim słówkiem, którego użyłem naprawdę, naprawdę przez pomyłkę, głównie językową, kit okienny. Zresztą z kilkoma z Was rozmawiałem na temat tego kitu i na szczęście polecałem dokładnie ten sam specyfik, którego ja użyłem, zaraz to pokażę. I również zdarzyło mi się mówić, że ten kit nie jest, że ta substancja nie jest, już nie chcę tego nazywać kitem, nie jest niezbędna, można sobie z niedoborami żelaza poradzić w inny sposób. I teraz pozwólcie mi, znaczy jeszcze, no koniec końcem, jeszcze raz, jeżeli ktoś z Was dał się wkręcić przez to nieszczęsne słowo, bardzo, bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że nikomu nie narobiłem kłopotów w akwarium, bo bym sobie tego nie wybaczył, jeżeli naprawdę bym kogoś wkręcił i sprzedał temat, który nie sprawdza się, a mało tego szkodzi. Także koniec z końcem. Ja nie mieszkam w Polsce, natomiast ci wszyscy, którzy mieszkają w Polsce, nie idźcie do sklepu, błagam was, nie kupujcie kitu okiennego, bo zaraz się tu wszyscy na mnie zwalą i mnie zabiją na miejscu. Ja w Polandii nie mieszkam. I no a, jeszcze jedna rzecz. Skąd w ogóle się ten kit wziął? Ja to również wziąłem pomysł z internetu. To były również moje własne jakieś tam eksperymenty. Szczęście w nieszczęście, że ja to wziąłem od gościa, który naprawdę sroce spod ogona nie wypadł. To był kanał Dustin Fish Tanks i no co tu się stało? Tak, wyłączył się monitor. I byłem też zdziwiony, że ten specyfik użyty w moim substracie działa. Masa korzeni wbija się prosto w te kuleczki tego, czego ja użyłem i rośliny naprawdę, naprawdę rosły.
Kończywszy, znaczy nie kończywszy, tylko przechodząc do rzeczy. Proszę bardzo, filmik numer 53. Zresztą nie tylko w tym filmiku to polecałem. Trzymam w łapie pudełeczko. Mam tutaj to pudełeczko, to jest dokładnie to samo. Jest to dokładnie ta sama cegła z tym, co wylądowało w moim substracie. Pozwólcie, drodzy moi, mam nadzieję, znaczy no pewnie się tam parę hejtów pojawi, ale no tak powiedziałem na samym wstępie, wolę opierdzielić się sam i pewną no niefortunną rzecz sprostować niż mieliby to zrobić użytkownicy, a najgorsze no subskrybenci mokrych łapsk. To jest to, czego użyłem i to jest firmy Amaco, nazywa się to Red Clay. Jak widać, jest to dokładnie ta sama rzecz, którą pokazywałem wcześniej w filmikach. Kiedy dowiedziałem się, że kit okienny może niestety być lekko toksyczny, momentalnie w popłochu pobiegłem i sprawdziłem dokładnie, co to ja wsadziłem w swój własny substrat. Ku mojemu zdziwieniu okazało się, nie wiem, czy to będzie widać, proszę bardzo. Widać napis? Widać. Jest nietoksyczny tenże specyfik Mexican Pottery. Ja to nabyłem w internecie drogą kupna sprzedaży wysyłkowej. Jest, jeżeli to widać, jest to samoutwardzalna, po prostu rozwodniona glina. Jest to specyfik, do którego można śmiało dolać wody. Czyli koniec z końcem, cała kicha wyniknęła z tego, że nie zastanawiając się wiele, użyłem słowa kit okienny, robiąc tym samym cholerny, cholerny błąd, za co z góry was wszystkich z tego miejsca przepraszam. W życiu nie powinienem użyć słowa kit okienny, powinienem użyć słowa <laughs> glina, po prostu glina garncarska, glina modelarska. Jest to to, co ja mam. Na szczęście polecałem tylko to, jeżeli ktoś mówił, znalazłem, ale jakiś inny, zawsze mówiłem, tutaj jestem absolutnie przekonany, zawsze mówiłem, że lepiej może nie ryzykować. Mnie to zostało polecone przez gościa, który jest dystrybutorem roślin akwariowych na Stany Zjednoczone i nie wierzę, że wcisnąłby mi kit. Dlatego ci wszyscy, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, gdziekolwiek, jeżeli chcecie się zaopatrzyć w to, To w sumie nadal polecam. Natomiast absolutnie dementuję, cofam i prostuję ten nieszczęsny, nieszczęsny kit, dlatego że jest to zupełnie inna substancja. Jeżeli się spojrzy na to, jest to tak niemiłosiernie do siebie podobne, że to mnie zmyliło, ale to i tak mnie nie tłumaczy, że powinienem dokładnie, dokładnie sprawdzić i niestety niefortunnie nie używać tego durnego słowa kit okienny, dlatego że jest to po prostu zwyczajnie modelarska glina, więc prawdopodobnie jest to co prawda glina oczyszczona i pewnie ma tam jakieś chemiczne utwardzacze w sobie. Natomiast jeżeli jest napisane, że jest to dziadostwo nietoksyczne, no to jest napisane. Kończywszy na sam koniec, jak już mówiłem ostatnio, zdarzyło mi się kilka wtop, za które no, z góry Was przepraszam. Mam nadzieję, że nie narobiłem szkód wszystkim tym, którzy brali moje słowa za pewnik. Jestem również człowiekiem, też się mylę, też mi się zdarzy nie doczytać. Tym samym daję sobie sam za chujowe gadanie karnego. Zresztą widać co jest, prawda? Mokre łapska. Dziękuję.